Cześć! Wiem, że w obecnej sytuacji wiele z nas, zaglądając za okno i widząc piękne wiosenne słońca, najchętniej wybrałoby się na spacer, jednak zalecenia są jakie są, dlatego w ramach akcji Siedzę w domu i robię mani przygotowałam dla Was kolejny wiosenny tutorial, trochę trudniejszy, ale myślę, że każda z Was drobnymi kroczkami sobie z nim poradzi. Wykorzystałam kolorki zero trzydzieści dwa Biscuit, zero pięćdziesiąt siedem Nude Beige Rose, dwieście dwadzieścia osiem Light Pink, pięćset dwa Peculiar Plum, zero zero jeden Strong White, zero trzydzieści jeden Black Diamond, sto pięćdziesiąt sześć Racing Car, dwieście trzydzieści dwa Chilling Time, oliwkę Dreamy, SemiHolder, White Cream Art oraz dwa pędzelki zero zero trzy, zero zero dwa i sondę. Na początku przygotowuję swoją płytkę paznokcia, delikatnie matując ją bloczkiem i odtłuszczając. Zabieram się za malowanie pierwszej warstwy koloru. Wykorzystuję w tym celu trzy kolory zero pięćdziesiąt siedem, dwieście dwadzieścia osiem oraz zero trzydzieści dwa. Pokrywam paznokcie cienką warstwą, ładnie dojeżdżam do skórek, zamykam wolny brzeg i utwardzam paznokcie w lampie. Kolej na drugą warstwę powtarzam dokładnie w takiej samej kombinacji jak poprzednio. Utwardzam paznokcie w lampie i zabieram się za moje zdobienie. W tym celu na semiholder wylewam kropelkę Black Diamond oraz kropelkę Peculiar Plum. Delikatnie łączę kolory ze sobą, żeby otrzymać taki ciemniejszy fiolet. I zdecydowanym ruchem pędzelkiem zero zero dwa, nie widać, ponieważ napis się starł, nanoszę kolor na moje paznokcie w formie takiej spływającej fali. Najpierw na jeden, teraz na drugi. To są dosłownie takie paćki, to nie jest żaden konkretny kształt. Utwardzam paznokcie w lampie i zabieram się za malowanie moich płatków. Na holder wylewam trzy kropelki koloru, dodaję trzy kropelki białego, miksuję kolory. Jak zauważycie, wyszły mi od najciemniejszego do najjaśniejszego i takich też będę potrzebować. I teraz za pomocą pędzelka nanoszę kolor w formie takich kropelek. Dosłownie przyciskam delikatnie włosie do paznokcia i wyciągam ku środkowi kwiatka.
Zaczynam od najciemniejszego koloru, zaraz będę przechodzić do jaśniejszych płatków i potem najjaśniejszych. To samo powtarzam ze średnim kolorem, czyli tym pomiędzy. Nie bójcie się, jeśli te płatki przykryją Wam poprzednie kwiatki. O to w tym chodzi, żebyśmy stworzyły na paznokciach taką fioletową łąkę. Pamiętajcie też, że te kwiatuszki wasze nie muszą być idealne. Chodzi o to, żeby stworzyć wrażenie takiej ładnej, w miarę kształtnej łąki. Nanoszę teraz ten najjaśniejszy kolor i zabieram się za domalowywanie gdzieniegdzie listków. Wykorzystuję kolor dwieście trzydzieści dwa, który delikatnie mieszam z kolorem sto pięćdziesiąt sześć i tą mieszankę nanoszę sobie tutaj gdzieniegdzie za pomocą takich wydłużonych kropek. Musicie przyznać, że ten zielony tak ładnie przełamuje ten fiolet, od razu robi się jakoś tak bardziej wiosennie. Utwardzam paznokcie w lampie i zabieram się za naniesienie za pomocą żółtego semi-artu kropeczek na środki moich kwiatków. Później i tak będę tą czynność powtarzać, ponieważ chcę, żeby moje zdobienie było delikatnie takie trzy D, przestronne. Nakładam top mat i utwardzam paznokcie w lampie. Odtłuszczam paznokcie, trzy są gotowe, a dwóm będę jeszcze nadawać nieco przestronności za pomocą białej pasty. Z pomocą najdłuższego pędzelka zero zero trzy rysuję obramowania moich płatków. To są dosłownie takie przeciągnięcia pędzelkiem, bardzo delikatne. Jak widzicie, nie skupiam się też, żeby rysować dokładnie obrys moich płatków, gdzieniegdzie ta linia jest grubsza, gdzieniegdzie jest trochę cieńsza. Absolutnie nie chodzi tu, żeby one były idealnie równe i kształtne.
Utwardzam paznokcie w lampie. Tak jak mówiłam, nanoszę jeszcze raz kropeczki na środek moich kwiatów, tak żeby to zdobienie było jeszcze bardziej wypukłe. Na koniec nakładam na skórki oliwkę Dream. Delikatnie wmasowuję. No i tak prezentuje się moje zdobienie i efekt końcowy. Mam nadzieję, że Wam przypadnie do gustu, że spróbujecie chociaż w czasach tej naszej kwarantanny zmalować coś podobnego. Koniecznie się ze mną tym podzielcie, ja będę czekać na Wasze prace. No i mam nadzieję, że do zobaczenia niedługo.